Cześć! Na testy przyjechał do mnie najnowszy wideorejestrator samochodowy Mio MiVue 795. W tym filmie wykonamy unboxing, czyli rozpakowanie zestawu. Opakowanie informuje nas o głównych cechach oraz właściwościach tego urządzenia. Rozpakujemy cały zestaw. W zestawie znajduje się karta gwarancyjna, szczegóły gwarancji, skrócona instrukcja obsługi oraz instalacji wideorejestratora w samochodzie. Uchwyt do szyby przedniej na przyssawkę. Ładowarka zasilacz dostosowana do napięcia 12 i 24 V. Możemy zainstalować ją w samochodzie osobowym i ciężarówce. Posiada diodę informującą o stanie pracy. Wtyk mini USB. Wideorejestrator Mio MiVue 795 posiada wyświetlacz o przekątnej 2,7 cala. Przycisk zdarzenia. Port zasilania mini USB. 4 przyciski sterujące urządzeniem. Szklany obiektyw sześciowarstwowy. Należy pamiętać o zdjęciu folii zabezpieczającej oraz oczyszczeniu obiektywu np. ściereczką z mikrofibry. Przycisk zasilania, włączania, wyłączania wyświetlacza. Port karty microSD. Możemy zainstalować kartę pamięci od 16 do 128 GB, najlepiej na kościach MLC lub kartę pamięci dostosowaną do wideorejestratorów. Uchwyt możemy wyregulować razem z wideorejestratorem w zależności od płaszczyzny naszej szyby. Tak wygląda kompletny zestaw. Dziękuję Wam za uwagę i niebawem zobaczymy się w recenzji tego urządzenia oraz testach na kanale. Cześć!